Cześć moi drodzy, mam dla Was e, przezabawną e, historię, a raczej przezabawną książkę. E, Moja mama, mój tata. Z pozoru jest to książeczka e, taka do pooglądania. Mnóstwo ilustracji, tekstu praktycznie nie ma. Jednak jak się przyjrzycie, zwłaszcza Wy, moi drodzy rodzice, jeżeli się przyjrzycie i zaczniecie e, czytać ten tekst i popatrzycie na ilustrację, zobaczycie, jaka to jest e, sztuka napisać tak krótkie zdanie, które idealnie pasuje do, e, do ilustracji. E, I w drugą stronę, jakie, jaka to jest sztuka stworzyć ilustrację, które od, odzwierciedla takie, takie krótkie zdanie. Jest to niesamowita gra słowna, która przedstawia nas, rodziców. E, bardzo fajna książka do tego, żeby usiąść z dzieckiem i żeby dziecko nam powiedziało, kim my, którym rodzicem z obrazka jesteśmy. Na przykład możemy być tatą, który przenosi góry. Spójrzcie, góry ubrań. Mamy tutaj, mama tutaj maluje tęczę. Spójrzcie, z czego. <laughs> Znamy to z codzienności. Mamy tutaj mamę, która mnoży, mnoży pierogi i tatę, który dzieli, dzieli czekoladę. I to jest cała książka o mamie i tacie. Ja się ubawiłam przy niej, mimo że troszeczkę sceptycznie do niej podeszłam, bo tak naprawdę e, myślałam, że to przejdę, przejdę w pięć minut i odłożę. Jednak naprawdę można się pośmiać, można stworzyć własne, własną, własny obraz swój, e, można dowiedzieć się czegoś ciekawego na temat siebie od, od swojego dziecka. E, Tutaj mamy kolejny przykład, na przykład mój tata wymiata. <laughs> Bardzo, bardzo fajna gra słowna. Także moi drodzy, za oknem raczej pogody spacerowej nie ma, więc możecie sięgnąć po coś, co Was rozbawi do łez. Także polecam Wam tą książeczkę i życzę Wam wszystkiego dobrego.